Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Zapraszamy na Q&A.
Pytania zadawaliście nam na Instagramie, za co bardzo dziękujemy. Było ich trochę, trochę sporo. Wybraliśmy najciekawsze z nich, na które zaraz wam odpowiemy.
No i pierwsze pytanie tutaj, w jakim wieku mieliście swoje pierwsze auto?
Ja jak miałem 18 lat, to miałem przez chwilę taką Toyotkę, ale nią tam krótko jeździłem. A generalnie takie pierwsze zarejestrowane na mnie, także moje, moje. No to teraz jest Golfik, czyli od grudnia 2019 roku, no to 22 lata.
Ja pierwsze auto miałem w wieku 16 lat. Może nie było zapisane na mnie, bo bym miał strasznie wysokie OC, no bo jednak nie mając 18 lat, to dość kwota mogła być duża. Także było na tatę. No i tak, był to maluszek. Później po roku kupiłem Sierrę w sedanie 2.0. No i tak, i sam utrzymywałem auta, tyle że były po prostu zapisane na kogo innego.
Jak znajdziemy, to może wrzucimy wam jakiś filmik z maluchem właśnie, bo gdzieś tam chyba jeszcze coś będzie.
A ze ścierą macie w pierwszych filmach w intro jest jak ściera mieli kapcia i takie sprawy.
Na starym intro. No.
Jaka beka, nie?
No dobra, lecimy z następnym pytaniem.
Czy zrobicie test tuningu przez kostkę OBD z AliExpress?
Tak, będziemy mieli takie śmieszne urządzonko, takie wiecie, taką malutką kostkę, która ma tam dać nie wiadomo ile mocy i tak dalej. Także sprawdzimy, czy jest to cokolwiek warte, ale to gdzieś tak myślę dopiero w kwietniu.
Myślę, że ten test będzie bardzo rzetelny, zważając na to, że mamy po prostu hamownię i na pewno będzie dobrze.
Tak. Ale coś wymyślimy i jakoś wam to pokażemy.
Czy Fiesta dostanie normalny wydech? Możliwe, aczkolwiek tutaj na początku musi się sprzedać Sierra, bo nie ma kwitu na takie zabawy, a wydech jest dobry, są 4 rury, także jest moc. No ale mówię, jak sprzeda się Sierra, zostanie tylko ta Fiesta, to wtedy się zrobi.
No i właśnie tu przypomnienie, Sierra jest cały czas wystawiona na sprzedajemy, w opisie filmu będziecie mieli link. Jak ktoś jest zainteresowany, albo jakbyście znali kogoś, kto chce sobie kupić fajne autko, no to zapraszamy.
Kiedy filmik z Kaprikiem?
Filmik z Kaprikiem, no myślę, że na wiosnę może zrobimy jakiś film o odpalaniu takiego starego auta po dłuższym postoju.
No, jak będzie ciepło, myślę marzec, kwiecień, już będzie można nim wyjeżdżać.
Dlaczego Sierra Out to takie fajne autko do zabawy? No Sierra Out, bo po prostu chcę się rozwijać trochę. W sensie mieć po prostu też inny samochód, tym już się najeździłem dość sporo. Także chciałem właśnie taki inny, może coś innego, coś z przódnapędem. Nie wiem. Nie wiem, aczkolwiek na pewno chcę sprzedać i chcę po prostu kupić inne, lepsze bądź gorsze, czy takie samo auto. <laughs> Także tak.
Czas na kolejne pytanie. Kiedy jakiś odcinek z Andzią?
No i tutaj jak najbardziej chcielibyśmy taki odcinek, aczkolwiek pan Andrzej musi udostępnić ten samochód, no żeby Angelika w końcu pojeździła chociaż po mieście.
No, także działaj i zapraszamy.
Czekamy.
Kiedy jakiś filmik, jak latasz bokiem Fiestą?
To nie będzie, to nielegalne. No jak to latać bokiem? Samochodem? Po ulicy?
Tak nie można. Dlaczego Sierra i Capric są garażowane, jak jest 10 stopni?
Ja schowałem Sierrę, bo myślałem, że będzie śnieg.
No właśnie, zima w tym roku zaskoczyła kierowców i po prostu nie przyszła. Chociaż i tak, Capric do jazdy całorocznej to jest, myślę, no wyzwanie. No bo to jest takie auto, że czasem trzeba je popchnąć, czasem trzeba w nim ponaprawiać coś. No dlatego jest Golf, który po prostu jeździ z dnia na dzień coraz lepiej. No i niech jeździ jeszcze długo, Capric na wiosnę wyjedzie na pewno. Następne pytanie, jakieś nowe projekty na wiosnę?
No tutaj nowe to może być Fiesta, ale to mówię, jak się sprzeda Sierra, to może wtedy będziemy coś kombinować, choć też nie wiadomo. No i motorynka jest ciągłym projektem, który najprawdopodobniej znowu ruszy i będzie miała swój start po ostatnim nieudanej wymianie zapłonu. Odstawiliśmy po prostu, nic nie robiliśmy, bo już nam się nie chciało.
No nie było weny po prostu, a też zimno jest, to motorkiem nie ma jak jeździć za bardzo. No a na wiosnę też ja planuję do Golfa może gwint wsadzić, jakąś fajną felgę, plus go pomalować. Także będzie się działo. Lecimy z następnym pytaniem. Kiedy pierwszy raz samodzielnie poprowadziliście auto?
No ja to byłem dość mały, także słabo to pamiętam. Pamiętam, że to była Omega i jechałem może przez 21, pierwsza taka jazda przez 20 metrów, po czym pojawił się krawężnik przede mną i wcisnąłem hamulec tak bez opamiętania, wiecie, bez sprzęgła, bez niczego. Nie wiem, może miałem 7 lat, może mniej, może więcej, nie jestem w stanie powiedzieć.
No ja pamiętam, że zaczynałem też bardzo wcześnie, jeszcze myślę, że to było przed podstawówką. Zaczynałem tak, że siedziałem na kolanach u taty i ja kierowałem, a on obsługiwał pedały, ale tak, żeby samemu pojechać, no to pamiętam, że to było w Capriku. I strasznie mi się nie podobała jazda, no bo nie umiałem ruszyć normalnie. Puszczałem sprzęgło i auto mi gasło, no ale lat też myślę, że miałem 5, 6, coś takiego, nie?
Dawno nie było recenzji, fani tęsknią.
To fakt, recenzji teraz nie nagrywaliśmy zbyt dużo. Jedną mamy zaplanowaną, ale nie możemy zgrać po prostu terminów. Tak powiem ciekawostkę, że to będzie kolejny Ford. No ale coś tam będziemy kminić dalej w tym kierunku, także tego na naszym kanale nie zabraknie.
No i zapraszamy do udostępniania może samochodu, pokazania się.
No, jak chcecie się pokazać, zareklamować coś, no to śmiało odzywajcie się przez Face'a. Link macie na dole filmu, także zapraszamy.
Dużo zarabiacie z prowadzenia KOWgarage? No ja mogę powiedzieć, że mi od hajsu to już... <laughs> Tak, to jest naprawdę taki przybytek, to się opłaca.
No, już nam odbija. <laughs> To jest taka kasa.
Tak, szczególnie jak tam oscylujecie między 200-250 subskrypcji, to wtedy największe przyrosty są, naprawdę.
Tak, tak. Dokładnie, polecamy, no. Przenieśliśmy się do garażu, bo teraz kilka takich garażowych pytań. Jakich narzędzi używacie najczęściej?
No najczęściej to jest zazwyczaj taki fajny zestaw. Najtańszy z Allegro, po prostu treszczotki tam są, dwie. Jest na 1/4 i na 1/2. No i tak głównie tego się używa, ewentualnie jeszcze jakiś młotek, śrubokręty czy jakieś klucze w niedostępnych miejscach to płaskie wtedy.
Śrubokręty. No, takie podstawy, jakieś super narzędzie nie mamy, czasem wiertarka, szlifierka, coś takiego, nie?
Spawarka.
Ale to już rzadziej. Kolejne pytanie, na jakim oleju jeździcie?
No ja Fiestę, która tu stoi, mam na Jasolu 10W40.
I ja Golfa to samo. I ostatnie pytanie na dziś, ile pali Fiesta? To pytanie do Ciebie.
Fiesta pali około 7-8 litrów. Podejrzewam, że może być to związane z tym, w sensie, że duże spalanie, bo tuba gra, jest duże obciążenie chyba na alternatorze i to może coś powodować. Nie jestem pewien, nie chcę się zajmować, też nie liczyłem dokładnie tego spalania, nigdy nie zalałem do pełna.
Bo masa wrogiem przyspieszenia, nie?
Tak, no. Ale coś około 7, 8 myślę, że spali spokojnie.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Q&A. Dzięki za Wasze pytania, były bardzo fajne, nam się podobało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, no to zadawajcie pytania. Wpadajcie na naszego Face'a i Instagrama, linki macie na dole w opisie. No i co, my się chyba żegnamy. Na dzisiaj tyle. Siema.
Siema.